Przyjechały tutaj food trucki z różnych stron Polski, z kuchnią z, praktycznie z całego świata. Mamy przysmaki kuchni peruwiańskiej w food trucku Torito. Są przepyszne bułeczki bao w food trucku Lulu. Jest Burrito in Love, znane na Śląsku i lubiane. To jest burrito, które robi francuski szef w kuchni. Bardzo ciekawe, polecamy. Są pierożki dim sum w ciekawych smakach. Mamy oczywiście też frytki, smashburgery. Są ciaba, grillowane ciabaty z wołowiną z różnymi fajnymi dodatkami, na przykład pleśniowa grucha czy agrestówka. Są przepyszne kołacze, węgierskie langosze. Mamy owoce w czekoladzie, są ziemniaki na patyku, ale także kuchnia grecka, są gofry. Jest coraz więcej food trucków. Pojawia się coraz więcej organizatorów, coraz więcej zlotów food trucków, czy, czy food trucki towarzyszą zarówno dużym wydarzeniom, takim jak koncerty, jak i powiedzmy wydarzeniom w małych miastach, tak. Liczy się przede wszystkim jakość w food truckach. Na to też bardzo stawiamy. Zawsze robimy selekcję trucków, które z nami jeżdżą. Jest to naprawdę dobra kuchnia. Zazwyczaj prowadzą ją właściciele trucków. Myślę, że na tym to polega, że po prostu wkładają serce i wkładają swoją pracę, tak, w to, co robią.